Dzień dobry, witam na podsumowaniu dnia na rynkach finansowych. Przechodzimy do kontraktów na indeks S&P 500. Mieliśmy dzisiaj kolejny atak na wsparcie na poziomie 2336. Próba przełamania tego ważnego wsparcia zaznaczonego za pomocą tej czerwonej linii się nie udała. Rynek wrócił na nocny szczyt. Został nieznacznie przekroczony. Myślę, że przekroczenie tego oporu się utrzyma i w efekcie będziemy mieli dalej ruch do góry. Opory mamy tutaj w tych okolicach. Potem bardzo istotne jest to, gdzie rynek się będzie cofać. Myślę, że cofnięcie już będzie niezbyt duże, korekcyjne i w dłuższej perspektywie będzie można oczekiwać tego, że będziemy atakowali opory między 2359 a 2365. Przechodzimy do wykresu w dłuższej perspektywie. Na świecach 4-godzinnych będzie to dobrze widać. Mianowicie przełamanie tej bariery między 2359 a 2365, to zaznaczyłem tutaj tą żółtą linią, otwiera drogę na tegoroczny szczyt na poziomie 2401, ale to dopiero myślę chyba na początku przyszłego tygodnia. Teraz jeśli chodzi o rynek niemiecki, w krótkim terminie widać, że mieliśmy tutaj spadki, rynek się delikatnie tutaj wbija w górę. Popatrzmy na wykres jednogodzinny. Myślę, że w dalszej perspektywie czekają nas wzrosty, przebicie oporu na poziomie około 12 200, tutaj ten dołek i również troszeczkę niżej położone tutaj te lokalne szczyty. Generuje sygnał do powrotu do oporu silnego w okolicy 12 255 i przebicie tego oporu otwiera drogę na tegoroczny szczyt. To też dopiero na początku przyszłego tygodnia, przypomnę, w poniedziałek w Niemczech mamy święto jeszcze, tak jak i w Polsce, natomiast w poniedziałek w Stanach mamy już sesję giełdową. Przechodzimy do rynku polskiego. Na polskim rynku dzisiejsza sesja przyniosła wzrosty, najprawdopodobniej jeśli na rynkach zachodnich będziemy mieli dalsze wzrosty, tutaj można oczekiwać ataku na te ostatnie lokalne szczyty, a w dalszej perspektywie moglibyśmy wrócić na te tegoroczne szczyty w okolicy 2270, 2300. Na wykresie euro-dolara mieliśmy wczoraj wypowiedź Trumpa na temat tego, że dolar jest zbyt mocny, dosyć duży ruch do góry, ale dzisiaj <clears throat> kurs dolara się umacniał. W perspektywie krótkoterminowej myślę, że czeka nas odbicie, ale już korekcyjne. Potem w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć jeszcze co najmniej jedną falę spadkową, także minimum dla tego ruchu, który mamy tutaj z tego szczytu dzisiejszego porannego, to jest struktura w postaci fala A, potem odbicie fala B, potem jeszcze fala C. Zakończenie przeceny nastąpi wtedy, kiedy byśmy po dużej spadkowej trójce przebijali od dołu dołek fali A korpusami świec popytowych. Wtedy oznacza to, że możemy wrócić na ten ostatni lokalny szczyt I tu w okolicy 1,0680 mamy też dosyć silne opory. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie dolara do złotego. Kurs poszedł w dół. Prawdopodobnie będziemy mieli w krótkim terminie jeszcze powrót <clears throat> w okolicy ostatniego szczytu i jeszcze prawdopodobnie jakiś jeden ruch w dół i dopiero potem w dłuższej perspektywie czekałaby nas kolejna fala wzrostu. Przechodzimy teraz do sytuacji na kursie złota. Na złocie jesteśmy po fali wzrostowej z tego dołka do szczytu wczorajszego i dzisiejszego nocnego. W krótkim terminie myślę, że czeka nas realizacja zysków. Ważne wsparcie jest na poziomie 1276. Nieudana próba przełamania tutaj tego ważnego wsparcia będzie oznaczała, że rynek może ruszyć ponownie w górę, natomiast jeśli dojdzie do przebicia tego wsparcia, <clears throat> czeka nas poważniejszy ruch w dół. Wtedy kolejnym ważnym wsparciem będą te lokalne szczyty. No i przechodzimy do sytuacji na kursie cen ropy. Przejdźmy, dobrze, najpierw perspektywa długoterminowa. Mamy silne wzrosty z poziomu 47,10 do poziomu prawie 54, gdzie mamy bardzo silny opór. Potem doszło do spadku, zatrzymaliśmy się na poziomie 52,75, to było wczoraj, dzisiaj doszło do odbicia. Teraz popatrzmy na wykres w układzie świec jednogodzinnych. <clears throat> Jeszcze powiększymy. No i w mojej ocenie, tak jak tutaj rano pisałem, tworzy się formacja głowy z ramionami, ramię, głowa, ramię. Odbicie z wczorajszego dołka przyjęło postać tylko wzrostowej trójki A, B, C. Widzimy, że przebijamy też wsparcie w postaci szczytu fali A na poziomie 53,10. W związku z tym otwartą mamy drogę do bardzo ważnego wsparcia w postaci linii szyi tej tutaj formacji głowy z ramionami. Przebicie linii szyi przez korpus podażowej świecy otwiera drogę do dalszych spadków. Celem tego ruchu byłby poziom 51,75 na podstawie formacji głowy z ramionami, ewentualnie też jeszcze na niższy poziom możemy się cofnąć. No i teraz na koniec bonus. Wczoraj mówiłem o soi. Popatrzmy, jak się sprawdza ta wczorajsza prognoza. Przejdźmy tutaj do soi. W krótkim terminie sytuacja jest taka, że doszło do wybicia w górę z fazy konsolidacji, czyli zgodnie z prognozą wczorajszą w perspektywie kilkusesyjnej, przejdźmy na świece dzienne, można oczekiwać tego, że rynek będzie rósł do oporu w okolicy 980. To byłoby 38% zniesienia spadków z tego szczytu do tego dołka. Dobrze, w takim razie to wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dzisiejsze szkolenie o 18:00. Techniki Fibonacciego w praktyce tradera. Do usłyszenia.